Dziś zaprosiliśmy do studia naszą telewizyjną koleżankę Agnieszkę Golę, członkinię zarządu Fundacji T V P i porozmawiamy o pomaganiu właśnie. Dzień dobry, Agnieszka.
Dzień dobry, dzień dobry.
Piękno pomagania to hasło fundacji. Nawet tak w trudnym momencie jak powódź, gdy tyle łez, bólu, rozpaczy dookoła.
Powódź zaskoczyła nie tylko nas, czyli Fundację Telewizji Polskiej, ale oczywiście wszystkich, bo tak naprawdę kiedy fundacja wznowiła swoją reaktywację, czyli w lipcu ubiegłego roku, skupiliśmy się nad naszym dużym spotem wizerunkowym. Chcieliśmy pokazać, czym fundacja będzie się zajmowała, nad jakimi filarami będzie pracowała. Natomiast powódź nas zaskoczyła i tutaj bez chwili zastanowienia postanowiliśmy uruchomić zbiórkę i pomóc tym, którzy w danej chwili potrzebowali tej pomocy. Uruchomiliśmy specjalny numer, uruchomiliśmy tutaj zbiórkę darów w ośrodku Telewizji Polskiej, jak również w wszystkich szesnastu ośrodkach. I z każdą godziną, kiedy wchodziliśmy na konto, nasze serce rosło, bo tak między sobą w zarządzie rozmawialiśmy, że może jak uda się pięć sześć milionów zebrać, to to już będzie kwota adekwatna, żeby pomóc danym instytucjom, a udało się, proszę Państwa, czternaście i pół miliona złotych. To jest najwięcej z wszystkich fundacji, które prowadziły zbiórki.
To dzięki Państwu, dzięki naszym widzom ta kwota została zebrana. Zaraz powiemy, na co tę kwotę wykorzystaliście i wykorzystujecie, ale to też świadczy o dużym zaufaniu do fundacji.
Dokładnie tak. Byliśmy fundacją, która tak de facto dopiero, można powiedzieć, wchodziła na rynek, bo wcześniej fundacja była i na tym może skończę. Natomiast my ją chcieliśmy reaktywować i faktycznie zacząć pomagać. Widzowie nie pozostali obojętni, zaufali nam, zaufali Kasi Dowbor, która przecież jest naszym prezesem fundacji i to było coś niesamowitego. Natomiast wszystkie pieniądze, które zebraliśmy, na pewno się nie zmarnują, bo już została większość rozdysponowana i w bardzo słusznych celach.
Czy możesz powiedzieć o tych celach, co wybraliście? No bo wiadomo, że nie można pomóc wszystkim.
Skupiliśmy się na dzieciach, czyli na tym, na czym fundacja na co dzień się skupia i poszliśmy w pomoc instytucjom. Dlatego dofinansowaliśmy między innymi Dom Dziecka w Krasnym Polu w kwocie dwóch i pół miliona złotych. Zarząd fundacji niedawno był tam osobiście, żeby sprawdzić, jak tym dzieciom się żyje i to, co mnie osobiście, zresztą cały chyba zarząd wzruszyło, to, że te dzieci w chwili obecnej zostały przeniesione do nowoczesnego domu dziecka, natomiast one mówią, my chcemy wrócić do tego naszego, chcemy, żeby on został wyremontowany, bo to jest nasz jedyny dom. Ja nawet teraz mam ciarki, jak o tym mówię, bo to było tak niesamowite. Ale oprócz domu dziecka była, było mnóstwo.
Takich wzruszeń pewnie miałaś dużo, będąc tam na miejscu.
To jest przedszkole, to jest żłobek, to jest szkoła podstawowa i oczywiście nie zapomnieliśmy o naszych naj, najmniejszych, czyli o czworonogach. Wsparliśmy również dwa zalane schroniska. Tam również byliśmy z kamerą. W chwili obecnej jedenaście i pół miliona złotych zostało rozdysponowane. Kolejne wnioski rozpatrujemy. Także pieniądze, które udało nam się od Państwa zebrać, zostały w słusznej sprawie wydane.
Powodzianie Wciąż potrzebują pomocy. Czy pieniądze są przez Was zbierane?
Nasza akcja powodziowa Razem dla Was zakończyła się. Tutaj nie mamy zamiaru na razie uruchamiać żadnej dodatkowej zbiórki, chyba że będzie w pewnym momencie taka potrzeba. Natomiast teraz skupiamy się na tym, co jest dla fundacji najważniejsze, czyli pomoc dzieciom, które wymagają rehabilitacja, leczenia. W chwili obecnej mamy już prawie stu podopiecznych fundacji. Nowe wnioski cały czas wpływają, także za chwilę kolejna duża kampania na leczenie Jasia, duży mecz charytatywny na Stadionie Śląskim przed nami. Także skupiamy się na czterech najważniejszych filarach fundacji. Pomoc dzieciom i ich rodzinom, pomoc rodzinom i dzieciom w chorobach, które są w domu, bo ja tutaj dodam, że my pomagamy nie tylko dzieciom, ale także całym rodzinom. Osoby, które są starsze, również mogą się do nas zgłaszać, bo to nie jest tak, że jak się osiągna pełnoletność, to choroba się kończy. Wiadomo, do osiemnastego roku życia rodzicom jest łatwiej, ale później ta choroba zostaje. I dwa jeszcze bardzo ważne filary to jest e, pomoc dzieciom porzuconym, które pozostają w różnego rodzaju placówkach, jak domy dziecka, hospicja, szpitale, a w tych szpitalach, proszę Państwa, nie ma oddziału, na którym nie przebywa piątka, szóstka, siódemka porzuconych dzieci zaraz po porodzie i rodziny zastępcze, czyli Magda Różczka i wielka pomoc dla rodzin zastępczych.
A jakie historie pokazują, jak ważna jest ta pomoc? Pomoc, którą e, widzowie przekazują Fundacji T V P?
Mnie najbardziej, Asiu, porusza to, kiedy na zarządzie czytamy listy, które przychodzą od rodziców i różne dofinansowania, że widać, że rodzice na przykład potrzebują pięć sześć tysięcy na rehabilitację, a piszą, to ja poproszę tylko osiemset złotych, bo to już jest i tak dla mnie dużo. My zauważyliśmy, nawet jak byliśmy na terenach powodziowych, że ci, którzy mają mniej, chcą jeszcze mniej, dlatego żeby pomagać innym. Przecież jak pojechaliśmy na tereny powodziowe, to było tak, my potrzebujemy, ale wie pani co, bo mamy tutaj taką sąsiadkę, która ma bardzo trudno, albo mamy inną placówkę. To jest po prostu niesamowite i te historie nas zawsze bardzo poruszają, że to nie jest tak, że oni chcą od nas góry pieniędzy, oni po prostu chcą na leczenie dziecka.
Katarzyna Dowbor, prezeska fundacji, powiedziała, że dawanie jest o wiele cenniejsze niż branie i to prawda. Przekonajmy o tym dzisiaj innych.
Oczywiście no nie ma nic piękniejszego niż dzielić się pomaganiem. Przecież to nawet jest udowodnione naukowo. Wytwarzają w nas się ogromne endorfiny, jeśli komuś pomagamy. No spójrzmy na to, co się działo w, z, właśnie z tą powodzią. No przecież tyle, ile darów, pięć ton darów przekazaliśmy dla potrzebujących. Ludzie cieszą się, że mogą pomagać i to jest naprawdę ważne. A pamiętajmy, dobro zawsze wraca bez względu na to, co robimy, więc ta mała taka iskierka wysłana do kogoś na pewno do nas wróci, a w nas na pewno też wywoła dobre i pozytywne emocje. Także wspierajmy Fundację T V P.
Dobro zawsze wraca, wspierajmy fundację. Może powiedzmy konkretnie, w jaki sposób możemy wesprzeć fundację.
Oczywiście można wejść na naszą stronę Fundacja T V P, tam znajdują się wszystkie konta, są kody Q R, jest specjalny numer S M S, na który można wysyłać es em es-a o treści pomoc. Także wszystkie informacje odnośnie pomocy znajdują się na naszej stronie, jak również w social mediach, czyli na Facebooku, Instagramie i TikToku. Jeśli ktoś będzie chciał pomóc, to na pewno sobie poradzi, żeby znaleźć informacje, w jaki sposób można.
Agnieszko, bardzo dziękuję Ci za to spotkanie, za Twoją niesamowitą energię, za to, co robisz i za to, co robi cała fundacja.
Bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że to nasze nie ostatnie spotkanie.
Ja również mam taką nadzieję.